Siema! Siema, na pewno poleci wszystko nam teraz. Tonarino totoro, totoro, prr, prr, totoro, totoro. Siema, witam serdecznie. Śmigiełko dla widza, za pieniądze. Śmigiełko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dobra, słuchajcie. Czy jesteście? Tak, to to wiszowanie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przyszła wiekopomna chwila. Po miesiącach oczekiwań, od kiedy pokazała się Inazuma, po miesiącach oczekiwań, wreszcie jest on. Kamisato Ayato, ja! Będziemy wishować. Najpierw po raz Shizuku. Shizuku jest jako pierwsza. pięćdziesiąt cztery pity, siedemdziesiąt osiem wish. No to lecimy, dawaj. Japan Pray na czacie, widzowie, Japan Pray. Dobra, spokojnie, rozgrzewamy się. Teraz, teraz leci, bo muzyki nie było. Teraz leci, proszę bardzo. Teraz leci, teraz, on teraz leci, on teraz jest. Podwójny, podwójny leci, podwójny leci. A kurde, dobra, do, w kolejnym, w kolejnym leci. Dobra, jest czwóreczka, jest sięgnik, ale to, no ładnie, ona jest dobra, ona do ja to zwłaszcza jest dobra. Leci! Woo! Jest i on, proszę państwa. Dawaj, leci, będzie double, będzie double, dawaj, leci double. Dzień dobry, panie Kamisato Ayato. Witam, witam serdecznie. Dzień dobry, żabciu. Czy jesteś gotowa? Teraz, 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 te, podwójny, podwójny Ayato! Podwójny leci Prajgę. Woo! W pierwszym, super, dawaj, leci podwójny. Leci, podwójny, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze... Oj, oj, oj. Dobra. Piany bardzie, przybądź w gokardzie, dawaj! Leć teraz! Za, za chwilę w takim razie! Ale poleci, wam mówię, że leci. Leci, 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 leci. Prajgę! Prajgę! Barbatosie! Oj, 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 obity. Leci, leci, a ja to, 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 ja to. Kur! Mona ogólnie jest spoko. Ja sama mam Monę, jeżeli przegrywać, to tylko na Monę w moim przypadku. Prawie! Dobra, jest, widzę cię, widzę cię, dobra. Ty wiszujesz po, a ja to, jak widzimy. Dobra, lecimy. Zaraz, teraz, teraz w kolejnym leci, w kolejnym leci, patrzcie. Lecimy! W kolejnym, to w kolejnym. Na bank leci, w ostatnim leci. Czekaj! Zakręcę ogonkiem! Dobra, leci teraz, patrz. As. Powiem wam tak, widzowie. Teraz ja wiszuję. Tak jak mówiłam, czekaliśmy na to tyle czasu, że oj, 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 oj. Uuuu, Z tym, że ja chcę wyciągnąć Ayato i jego brońkę. Dobra, widzowie. Jak widzicie, pierwsze dzisiaj się loguję. Resin Cup zadbałam, żeby nie było. Całą noc, całą noc moje postaci stały tutaj. Całą noc moje postaci stały tutaj. I oczywiście Ayaka, siostra, to ma sługa wierny i to, żeby się bić na żuki. No i nasza mała Sayu, którą zawsze znajdzie. Dobra, dobra. Pierwszy, dobra, a, a teraz patrzcie, nie, nie to, patrzcie na to. Patrzcie na to, widzowie, patrzcie. Mam sporo, mam sporo, mam jeszcze glitter, ale to nie będę teraz tego pokazywała. Patrzcie na moje pity. Patrzcie na moje pity. Najlepsze pity na świecie. Pity zero. I jeszcze dodatkowo pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Dobra. Jeżeli chodzi o czwórki, to ja chcę tylko, ja chcę tylko Yunjin. Ja chcę tylko Yunjin, ja chcę tylko Yunjin, bo ja mam te panie, to są super panie, ale je mam. Chcę tylko tę panią. Dobra. Słuchajcie, i teraz tak. Jeżeli Ayato, jeżeli Ayato poleci mi w tym pulu, jeżeli to mi poleci Ayato, zakładam OnlyFansa. Zakładam OnlyFansa. Jeżeli leci Ayato, zakładam OnlyFansa. Nie ma. Dobra. Jest debaty klub! Ja powinnam to robić z pulsometrem. Ja, ja się... To jest dobra myśl. To jest dobry znak. Yunjin jest zwiastunką. Yunjin jest zwiastunką nadziei. Yunjin jest zwiastunką nadziei. Dobra. dziesięć, dobra, dwadzieścia. Zmarnowane szanse, zmarnowane nadzieje. Nie mam gwaranta. Ja przypominam, nie mam gwaranta, mordy. Czatki czytały, widełki, widełkeły, nie mam gwaranta. Dobra, trzydzieści roli. trzydzieści roli, dwie Yunjin w tym były. Nie jest źle. Nie jest źle. Dzięki Arten za suba. Witam wszystkich serdecznie. Nie mam Ayato, lecimy po Ayato. Aj. Po co ta broń? Po co ta broń w ogóle istnieje komuśkolwiek? czterdzieści, teraz jest, wchodzimy na pięćdziesiąt. C, C trzy. C trzy, widzowie, C trzy. Jesteśmy jeszcze przed soft pity, jesteśmy przed soft pity. To było sześćdziesiąt. Widzowie, wchodzimy na soft pity. A ja to! Kurde. A nie, czekaj! Nie weszliśmy na soft pity jeszcze. sześćdziesiąt pięć to nie jest soft pity, nie? Dobra, teraz wchodzimy. To było siedemdziesiąt. Teraz wchodzimy... Nie, poczekaj. sześćdziesiąt pięć? Teraz wchodzimy w siedemdziesiąt pięć. siedemdziesiąt osiemdziesiąt wchodzimy, dobra. A ja to teraz leci, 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 leci. Kantu mama, chodź do mnie! To kliknęłam jeszcze. Dobra, dobra, lecimy teraz. Teraz leci, a ja to. Tak! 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 Aaaa!
Ktoś nie wierzył, że wygram pięćdziesiąt na pięćdziesiąt? Ktoś nie, nie wierzył? Kto nie wierzył? Kto nie wierzył, że wygram? Dobra, jedziemy dalej. To jest pierwszy w ogóle, pierwszy, pierwszy, dobra. Dobra, da, jeszcze Yunjin jedna, jeszcze jedna Yunjin, come on. O! O! Ja! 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 Yunjin na C cztery! Cel osiągnięty! Yunjin na C cztery plus, Yunjin na C cztery plus, a ja to wygrany pięć na pięćdziesiąt. Ja! Dobra, i widzowie, to nie jest jeszcze koniec! To nie jest jeszcze koniec! To nie jest jeszcze koniec! Ja coś wam jeszcze powiem! Wylecimy po jego brońkę. To nie jest jeszcze koniec. You are so beautiful. Ja tak naprawdę z tych broni czterogwiazdkowych to nic nie chcę, widzowie. I'm so lucky, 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 lucky. I'm so lucky. Lucky, lucky, lucky. Słuchajcie, nie robiłam tego od x czasu, nie robiłam tego od x czasu, ale przyszedł czas, że trzeba to zrobić. Słuchajcie, wymienię tyle. Tyle wymieniam. Nie, ile mam? Nic nie mam. O tak, zro- o tak zrobimy, o, tyle wymieniam. Nie robiłam tego mnóstwo czasu, więc dlatego mam tyle. Dobra, spokojnie, widzowie, to jest rozgrzewkowy. To jest ile? Teraz było dwadzieścia trzy, to, to wchodzimy tu na trzydzieści trzy. trzydzieści trzy. I don't need you, Favonius Codex! Nie potrzebuję cię, Witsicie, mam cię! Te, w ogóle te czterogwiazdkowe brońki nic mnie nie interesują. Nic mnie nie interesują te czterogwiazdkowe brońki. Jak już chcę, to postaci chcę! Ja chcę postaci jak coś, come on! Zapomniałam, że mam primogemy. Zapomniałam, że mam primogemy, dawaj. Lecimy! Dawno mnie tak... <gasps> Nie ten baner? Nie! Nie ten baner puściłam? O nie! O nie! Dobra, dobra, to darmowe to można było wydać. Dobra, to się nie liczy. Dobra. <laughs> Dobra, teraz... Nie, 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 znowu, nie! Co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam? Znowu to samo! A! Czemu to się tak robi? A! Dobra. Ej, nie poszło w pizdu, bo to łysze mi nie przepadają, będą na co innego. Dobra. Dobra, nie. Mm. Mm. A ja teraz boję się to klikać. Może jestem, może jestem tuchedem. Ale takiego farta jak ja mam, to chyba k***a nikt z was nie ma. O, widzowie! Ej, coś w tym jest, Avenis! Ej, coś w tym jest. Słuchajcie, zjem sobie pieroga. Rę- nogi, przepraszam, nie ręce, nogi. To mi tak drżą. Bardzo dziękuję, że ze mną oglądaliście te wiszowanko. Bardzo wam dziękuję. Znowu wygrałam. Znowu oszukałam widzów. Zrobiłam głupotę. Emocje są. Ja muszę to robić z pulsometrem. Postaram się robić z pulsometrem następnym razem. Więc bardzo, bardzo wam dziękuję. No, papa YouTube, pięknie piszecie, dziękuję wam, jesteście super. Więc tak, dziękuję, dziękuję wam za to oglądanie i zapraszamy was, zapraszamy was, YouTube, zapraszamy was na streama. Kto jeszcze na YouTube ogląda, nie ma go na streamie, to zapraszamy na streama, bo mamy, o, mamy piękne, piękne streamerskie community, jesteśmy super, jesteśmy mili, jesteśmy fajni i bawimy się świetnie i takie emocje na żywo to są jeszcze lepsze emocje. No, więc zapraszamy. Do następnego.
覚悟するんや。光とルンが光れば、もうもう私は恋に落ちるの。